Dzień dobry. Dzisiaj mamy święto naszych pań. W każdym domu pewnie są tulipany, róże, czekolady i inne rzeczy. Nie, Ewka? Dostałaś dzisiaj jakieś prezenty, czy nie?
Nie.
Nie dostała, mówi, wiecie? Kłamie i oszukuje tutaj. No, będziemy robić ten. Będziemy robić co?
Ja będę robić obiad.
Obiad będziemy robić, Ewa mówi. No. Słuchajcie, bo Ewa mi mówi, żebym się ogolił, ale czyż ja nie jestem przystojny w tej brudce fajnej, takiej superanckiej? Wyglądam, jak jestem ogolony, to wyglądam jak dzieciak, a tak to przynajmniej wyglądam jak facet, nie?
Tak, no.
Ewka? Ewka mówi, że kuje ją, ale co ją może kuć moja broda? To ja nie rozumiem tego. Ewa, co cię może kuć moja broda?
Nienawidzę brody.
No, a dla tych dziewczyn, które nie wchodzą w zakładkę społeczność, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności wszelkiej. A tam jakbyście chciały do zakładki społeczność sobie wejść, tam są dla was kwiaty, możecie sobie wejść i każda, która wejdzie, może sobie te kwiaty wziąć. Tak, Ewka? <laughs> Tak, tak. Ewa mówi, jak mogą sobie wziąć? Zobaczyć sobie mogą. Widzicie, nie chciałaby wam oddać kwiatów swoich. A to są, słuchajcie, jej kiedyś dostała takie kwiaty na walentynki, prawda?
Prawda?
To są twoje kwiaty z walentynek. Dlatego wam nie chcę ich oddać. No ale... <laughs> Co było?
Tam coś było takiego, że jak ja zrobiłam według przepisu, to mi wyszedł za niski drożdżak. Ja nie lubię niskich drożdżaków.
Mhm. Drożdżak będziesz piec?
To jest ciasto drożdżowe z pieczonką.
Może ktoś przyjdzie na Dzień Kobiet i wtedy poczęstujesz go, tak?
No, głównie chodzi o nas. <laughs>
O nas właśnie. Słuchajcie, powiedzcie mi, bo tak znaczy powiedzcie, w komentarzach napiszcie, jakie jest takie rozwiązanie, bo tak, jeżeli na przykład jest małżeństwo, prawda?
No.
Jest kasa wspólna, no wiadomo jak to w małżeństwie, jak to zrobić, jak wy to robicie, bo ja jak robię, to wiem. <laughs> Jak wy to robicie, że na przykład kupujecie żonie kwiaty i w ogóle, bo jeżeli jest chłopak, dziewczyna, no to wiadomo, chłopak kupuje kwiaty, dziewczyna idzie, nie? A jak jest wspólne jak jest małżeństwo, jak jest konto wspólne, nie? To co?
Mhm.
Mówicie, słuchajcie, mówicie tak, słuchaj, weź tam sobie kup kwiaty i schowaj, jak ja przyjadę, to ci je dam.
Słuchaj, no.
Nie? Bo to takie ciekawe jest, jak to jest? Kiedyś na przykład, jak mnie nie było kiedyś, jak dużo jeździłem kiedyś, nie? Bo teraz to tam jeżdżę mało, nie? Bo nie muszę aż tyle jeździć, żeby, nie? Teraz jeżdżę mało, ale jak kiedyś dużo jeździłem, nie było mnie na przykład po parę tygodni, To wtedy ja miałem super rozwiązanie, wam mogę zdradzić, jak to robiłem. Jest taki serwis jak Poczta Kwiatowa i wysyłałem po prostu przez ten serwis Ewie kwiaty, nie? Oczywiście to jest dość drogo, to w ogóle się nie opłaca, nie? No ale trudno. Raz do roku <laughs> na walentynki, czy na Dzień Kobiet, czy na przykład jak mnie na urodziny Ewy nie było, nie?
No trudno. Trudno.
No to tam dostawała kwiaty, taki kosz zawsze i się zawsze cieszyła bardzo.
I zaciesz, nie?
Wiecie, no tak robiłem, ale na przykład tak, dajmy na to, jak jesteście w domu, to jak to jest rozwiązane? Jak to jest rozwiązane? Bardzo mnie to ciekawi, nie?
Ja ci mogę powiedzieć.
No powiedz.
Bierze kartę, idzie do kwiaciarni, kupuje kwiaty i ona nawet nie piśnie, że za drogie, przecież dla ciebie były, nie?
No też tak, nie no, że za drogie, to nie jest za drogie, bo kwiaty to tam raz do roku nie są drogie, nie? Ale wiesz.
A jakie raz do roku, przepraszam?
No na przykład, no dzień...
Dzień Kobiet jest raz do roku, ale jeszcze są walentynki, urodziny, imieniny.
No tak, ale ja mówię akurat na Dzień Kobiet, nie? Walentynki to tam jest takie święto nieważne według mnie.
Proszę? Co jest nieważne?
<laughs> No.
Jest bardzo ważne.
Także napiszcie w komentarzach, ci co są w związkach małżeńskich mogą napisać, jak to jest tudzież no wiesz, jakbym był w związku partnerskim, to nie wiem, czy byśmy mieli wspólną kasę, bo to wiecie, jest wspólne łóżko, ale wspólna kasa, no to tak ciężko, nie?
Tudzież partnerskich.
<laughs>
<laughs> No, no.
No, ale fajnie by było wiedzieć, jak to jest, nie?
Tak, fajnie było tam. Się skupiam na czym innym teraz.
No, na czym się skupiasz? Co robisz?
Który dzisiaj jest?
Który dzisiaj jest?
8 marca.
Donia się pyta. <laughs>
<laughs> Na przykład.
No.
Bo ja zrobię, pamiętam wtedy było za mało kruszonki, nie? I dwa razy trzeba było robić.
Tak?
Mhm. Tak właśnie było.
Aha.
Tak, tak.
I tak.
Jednak idę, bo Iwan też idzie.
Dobrze.
Dobrze, to idź.
Siemanero.
Siemanero. Nigdy, słuchajcie, nigdy jeszcze Ewa ode mnie na Dzień Kobiet w ogóle nie dostała nigdy innego kwiatu niż róże, nie? A dzisiaj, proszę bardzo, tu są tulipany i czerwone, i białe.
To są żółte to nie.
Żółte znaczy, <laughs> no to są żółte.
<laughs>
No i tak to się odbywa. Będziemy mieć teraz co? Drożdżak, tak?
Drożdżak zrobimy z śliwką.
Ale kurczę, tu światło mi wszystko burzy tutaj.
Ja wiem.
Co mi chcesz pokazać?
No chodź.
No chodź, ja już wiem co.
Co on mi chce pokazać tutaj?
Teraz daj mówisz raz dwa.
Ewa mówi, że chciała zrobić malinową chmurkę, ale ma śmietanę, ale nie ma malin.
No.
To zrób śliwkową chmurkę, bo masz śliwki. Nie chcesz zrobić śliwkowej chmurki?
Nie, bo nie mam galaretki żadnej takiej pasującej.
Ja?
Już robię, już koniec. Już drożdże poszły w ruch.
A czemu ty to robisz w ogóle? Nudzi ci się?
Nie no, jest niedziela, jest Dzień Kobiet. Jak to ma nie być ciast?
Dzień Kobiet dzisiaj jest? Słuchajcie, <laughs> a propos Dnia Kobiet to...
Zaprzągnąć kobiety do roboty.
Tak, a propos Dnia Kobiet to wiecie, kobiety mają najwięcej chyba roboty w Dzień Kobiet. Muszą robić ciasto. Nie no i przecież wiesz o tym, że jak ja bym umiał upiec ciasto, to przecież bym ci upiekł.
A przecież wiesz o tym, że jak ktoś chce, to może w świecie internetu.
Oj, tam już tam...
To przecież to są twoje słowa. Że jak chcesz, to możesz w świecie internetu, wiedza jest ogólnie dostępna. Nie umie tylko ten, który nie chce umieć.
Tak? A czy ty lubisz, jak lubi...
Mhm. Ja nie mówię, że ja nie lubię, ale ty się tłumaczysz tutaj, że jak ty byś umiał.
Ja?
No, dla chcącego nic trudnego.
Mam wrażenie, że tu chyba pijesz za dużo do mnie.
<laughs>
Za dużo skakasz tutaj.
Nie, bo wiesz, jak nawet ja już zakładam, że ty robisz to ciasto, nie?
No.
Ale to jest taka sprawa, że ja bym tu stała i to by mi się nie podobało dużo rzeczy i źle byś zrobił.
I byś mi musiała wszystko mówić, co zrobić, nie?
Tak, i jeszcze ci pomagać to.
No właśnie. To już wolisz sama zrobić.
Nie, no pewnie, że wolę.
No.
Każdy chyba ma coś takiego, że myśli, że on zrobi najlepiej. A to jest niedobrze, bo to jest nieumiejętność delegowania zadań.
No tak, masz rację.
Właśnie.
Czegoś się jednak nauczyłem. <laughs> Nie?
Przydatny jesteś.
No. Na Xboxie nie masz swoich ulubionych gier?
Nie.
Igorek mówi, że wolałby PS4. Chłopaczku, na PS4 są takie same gry.
Tak? To czemu na Xboxie nie ma?
Też byś w nie nie mógł grać, bo są dla dorosłych większość. A w te, co są dla dzieci, to ty nie możesz grać. Znaczy nie lubisz dla dzieci. On tak, on nie lubi grać w gry dla dzieci, tylko dla dorosłych by grał w gry. A piesek, zobaczcie. Kupiliśmy mu koc i sobie leży na kocu. Czasami się pod kocem też zakopie się w koc i pod kocem leży. Kiedyś biorę koc, mówię, ułożę go ładnie, ten schowam, patrzę, a ten pies wypadł z koca. Wyszła masa.
Wyszło.
To ładnie. Nie nagrywamy wszystkiego tak, jak to się robi, bo tam gdzieś na kanale jest cały ten, to jakbyście sobie chcieli zrobić, to możecie sobie posprawdzać na filmach. Gdzieś robiliśmy, nie? Razem robiliśmy, czy ty robiłaś? <laughs>
Chyba jednak ja robiłam.
No niestety, takie życie.
No pewnie, że tak.
Takie życie.
Niektórzy lubią, niektórzy nie lubią, nie? Się pchać do kuchni.
No tak.
Słuchajcie, w tym dniu kobiet trzeba sobie zmierzyć ciśnienie, bo wiecie, kto wie, może Ewa coś wieczorem postawi. Ewka, postawisz coś czy nie?
Oczy w słup.
Oczy w słup mówi. Tak w ogóle to oczywiście nie pijemy, bo przecież wiecie, że to alkohol szkodzi zdrowiu, a tym bardziej na ciśnienie. To zaraz wam tutaj powiem, jakie mam ciśnienie. Nie mogę chwilę nic mówić. Ty. Musicie chwilę poczekać, bo nie mogę nic mówić.
Na pewno poczekają.
Poczekacie? Poczekaj, czekaj. Ja tutaj ustawię na ten ciśnieniomierz. A i tak nie będziecie widzieć. To nie jest, później wam pokażę. Ale ty możesz mówić, Ewka.
Mhm. Mierzy, bo miał ciśnienie.
O.
Przekleństwa.
Ale ja nie przeklinam.
No jeszcze brak, żebyś ty mi przeklinał.
Słuchajcie, już wszystko jest jasne. Możecie sobie zobaczyć. 142 na 88.
Lekko podwyższone.
Trochę wyższe niż bym chciał mieć.
Książkowe.
Kurczę. Ale wiecie, to jestem po dwóch kawach.
Kawy nie podnoszą ciśnienia.
No, kawę niby dla tych, co piją często, to niby nie podnoszą ciśnienia. Alkoholu nie piłem. Ty, to ja nie mogę normalnie alkoholu pić, jak ja takie ciśnienie mam, co?
O, no pewnie, że nie możesz.
142 na 88? To jakieś jaja są. Rano miałem... <laughs> Ewa się śmieje ze mnie. Rano miałem 139 na 87. No i poszedłem do szwagierki na kawę.
Na kawę.
No i... A rano jeszcze przed mierzeniem ciśnienia piłem kawę, czy po? Jak to było? Nie pamiętam.
I przed, i po.
No ale to, bo ja tu piłem jedną w domu.
A, rano, to ja spałam.
Aha. Nie, to przed mierzyłem. To ja wypiłem, widzicie, i to w sumie nie podniosło tak dużo, bo ja wypiłem rano tutaj kawę, później za godzinę poszedłem do szwagierki, no i tam wypiłem drugą, no kawa nie podnosi, no dla tych, kto pije raz okazjonalnie na przykład, to podniesie, ale ja jak piję codziennie, no to tam
Tam kawa nie podnosi to. To podniesie, tak. Dla kawoszy.
142 na 88. No to jest duże czy nieduże, jak mówicie?
No jest trochę podwyższone. Myślałam, że ty mnie pytasz.
FK. No ciebie pytam właśnie.
No to jest trochę podwyższone ciśnienie.
No, widzicie?
No nie bardzo, ale zawsze to jest...
Także nieciekawa sytuacja. Ewa jakby zmierzyła, to by wam pokazała. Dawaj, zmierz, Ewa.
<laughs>
Zobaczycie, jakie powinno być ciśnienie.
Ja nie wiem, takie to jest chyba za niskie, jak ja mam.
Dawaj, ciśnienie mierz. Zobaczysz.
Dawaj mi już ciśnienie.
Zobaczycie, jakie Ewa ma ciśnienie superanckie.
Się dba, się ma, nie?
No.
Się nie pije, wysypia.
Ja leków jeszcze nie biorę, tak szczerze mówiąc, na ciśnienie. Mam nadzieję, że nie będę długo brał.
Ile, ile, ile?
Cicho, Igorku. Nie denerwuj mamy, bo będzie miała za wysokie ciśnienie. <laughs> Śmieję. Mierzymy sobie ciśnienie, jakbyśmy byli jakimiś alkoholikami.
Mam o wiele mniej.
A ty jeszcze raz mi tam YouTube włączysz, co przeklinają tak. Słyszałem. Na YouTubie przeklinają, a on włącza i ogląda to.
Proszę bardzo.
105 na 74.
No. Zobaczcie, jakbyście nie wierzyli. Ewa ma takie. Stop, ile tu jest Ewa? 105 na 74, tak?
Tak.
Tylko zobaczcie, ona ma puls tutaj 79, a ja miałem tam 50 coś.
To jest i tak niższy puls.
Nie pamiętam.
Ja puls to z reguły miałam 98, 100.
No. Ewa ma z kolei wysoki puls, także jakiś lekarz jak jest na kanale, to proszę o opinię.
Nie, nie trzeba.
No, nie trzeba opinii?
Nie trzeba, nie, że jak jest wysoki puls, to wystarczy mocno zacząć ćwiczyć. Jak odkąd chodzę na zumbę, to spadło te 10, nie? Ale to jeszcze spadnie.
No.
Dużo ruchu i tętno spadnie.
I spadnie.
Mhm. Puls, nie? W sensie?
Puls, no fajnie. Co czytasz, chłopaczku?
Kapelusz za 100 tysięcy.
<laughs> Fajnie. Gdzie jesteś? Na pierwszej stronie?
No.
Super. A piesek?
A potem zaczęła się ta zwariowana za
Piesek co robi? Co robi piesek? Pomachaj tu widzom. No, pomachaj.
O, nogę mi przesunęła.
kapeluszem za 100 tysięcy.
<laughs> Pomachaj widzom tutaj. No machaj szybciutko, bo widzowie czekają. <laughs> No widzicie? Nie umiem machać widzom.
<laughs> Dziwne.
No.
Chodź, Pineczko, chodź, bo śmieją się z ciebie, tak?
Zobaczcie, tam też mają... Co to jest? Jak to się nazywa? Śliwkowy, nie? To wygląda jak drożdż...
Wygląda jak drożdżowe ciasto z owocami.
No.
Dopiero przełączyłam.
Od nas zgapili, no.
Zgapili od nas.
<laughs> No, tata wstawi ziemniaki, a mama będzie rozbijać kotleciki zaraz, bo już mamy wszystko gotowe. Sałatka jest. Ziemniaczki będą, jak się ugotują, i kotleciki moczone w mleku już się w lodówce robią. I z tym, słyszycie, jak chodzi płyta? Z cebulką. Tak ciasteczko nasze wygląda. Zaraz będzie do piekarnika wstawiane. A tutaj jest te schabowe. Tu już aż 10 jest tutaj tego?
Tak.
<laughs> To będzie, proszę Państwa, wyżerka znowu. No, ale to na ciśnienie chyba nie działają schabowe, co? Jak mówisz?
<laughs> To jest twoje ciśnienie.
<laughs> Działają schabowe? Będzie... Teraz słuchajcie, teraz będziemy je tłuc.
Tak? To weź no się ogarnij.
Weź no się i utłuc je, jo?
No. <laughs>
No właśnie. No <laughs> słuchajcie, to na zakończenie jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Oby wam się dzieci rakiet nie chytały i do zobaczenia. <laughs> Czego Ewa mówi? I do zobaczenia na kolejnym 8 marcu, nie? <laughs>